Witam bardzo wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku serii Jubileuszowe Bitwy. W tym odcinku jubilatem jest gracz o niku Micho sto osiemdziesiąt siedem, y, który z-, wraz ze mną rozegra swoją trzydziestotysięczną bitwę. Y, cześć Micho, czyli Michał, tak?
Tak, tak, cześć.
Czyli już wiemy, dlaczego Micho jesteś w grze World of Tanks, y, dlatego że, y, imię Michał, ale sto osiemdziesiąt siedem to jakaś, y, twoja specjalna cyfra?
Yy, no, wylosowana.
Aha, wylosowana, y, cyfra i dlatego jesteś Micho sto osiemdziesiąt siedem. Y, okej, y, trzy lata w grze World of Tanks, ale warto zaznaczyć, że nie jesteś bardzo starym graczem, takim jak ja. Znaczy, może nie, jest, nie jestem bardzo starym, ale już jestem, można powiedzieć, prawie czterdziestoletnim facetem, y, a ty masz mniej lat, y, no można powiedzieć trzynaście. Ym, więc, y, od trzech lat grasz, od dziesiątego roku życia, czyli zacząłeś dosyć młodo. Jak to się stało, y, że zacząłeś grać w tak młodym wieku w grę World of Tanks?
Yy, mój brat zaczął w to grać, mi się spodobało.
A co na to, y, rodzice, tata, czy nie mają jakichś problemów z tego powodu, że grasz w World of Tanks?
No może czasem, jak już się robi późno, a tak to gram z tatą często.
No, ja zawsze właśnie, y, jestem zdania, y, że ta gra łączy pokolenia w ten sposób, że w-, często właśnie ojciec z synem grają, bo, mm, ta gra to jest rozrywka, ale też po części nauka historii. No niestety, mm, posiadasz tylko medal Deda, chociaż już Dedu, y, robi pulę, teraz wyjmuje z kieszeni, y, co tydzień nowego pula, ale, y, na razie pula ci się nie udało zrobić.
No niestety.
Y, jeżeli chodzi o najlepszy wynik, to na I S ie trzy, dziewięć zniszczonych czołgów na T sto dwadzieścia siedem. Y, infografika, mm, wskazuje, że lubisz grać w zasadzie wszystkimi czołgami, ale najmniej japońskimi. Czyli raczej tymi wielkimi stodołami na razie nie grasz, nie?
No raczej mało.
Okej, kwestia twoich ulubionych czołgów w garażu, yy, w hangarze, yy, czyli najwięcej bitew rozegrałeś A M X-em trzynaście dziewięćdziesiąt, ale to nie znaczy, że jest to twój ulubiony czołg, więc jakie najbardziej lubisz, y, czołgi i może ile masz tych czołgów, y, w hangarze?
Yy, czołgów mam tak z trzydzieści czterdzieści, a jeśli chodzi o ulubione, to A M X trzydzieści, Cromwell i Wzór sto jedenaście, no i ten A M X dziewięćdziesiąt.
Mhm. No i właśnie z tego, co, y, mi powiedziałeś, zastanawiałeś się, jakim czołgiem rozegrać trzydziestotysięczną bitwę, albo Cromwellem, albo W Z sto jedenaście i jednak podjęliś, podjąłeś decyzję, że rozegramy jubileuszową bitwę W Z sto jedenaście. Przypominam, do pierwszego października mamy misję. Ona jest, y, no, dosyć trudna dla graczy, którym, którzy mało grają, dla graczy, którzy grają systematycznie codziennie, myślę, że, y, trudna nie jest. Ja olałem tą misję, niestety nic mam nieukończone i, i nic nie ukończę na pewno do, do pierwszego grudnia, ale, y, jeżeli ktoś ma już tą W Z-kę, a ukończy misję, dostanie pięć milionów kredytów, czyli miła taka niespodzianka. A ty ch-, będziesz chciał ukończyć mimo to, że masz już ten czołg w hangarze?
No właśnie, nie wiem, tak chcę zrobić przypadkiem.
Tak jest. To tak, wiesz, przypadkiem nagle się okaże, pięć milionów więcej, y, masz kredytów i będzie dobrze. Okej, no to myślę, że bierz ten czołg, no i jedziemy do bitwy. Oczywiście bitwy jubileuszowe, czyli zapewne będzie jakiś pech, fatum i coś się stanie, no ale zobaczymy. Odpukać. No, dziewiąte tiery. Oczywiście ten czołg ma mm, matchmaking do dziewiątych tierów. Rzuciło nas na dziewiątki, ale tych dziewiątek nie jest dużo.
To na tej mapie zawsze jak zdążę, to staram się tutaj wbić. To jest bardzo fajne miejsce.
Tak jest. Artyleria tam nie sięga.
No właśnie czasem sięga.
No jak widać, mobilność W Z jest niezła. Y, jesteśmy teraz na dwóch pierwszych miejscach. Y, jeżeli chodzi o prędkość, mobilność, to jest ok. Plus, no to wiadomo, no, y, pancerz wieży jest bardzo dobry. No ale nie jest, y, ten kadłub tak magiczny jak w I S sześć. No dobra, no to, y, ty tam jedź, a ja zerknę. Tu trochę na wieżę pogram. Siema Faja! Czyli ktoś mnie rozpoznał. Witam.
Dobra, przejechałem bez straty.
Dobra, już jednej W Z C klepłem. No sorry, tutaj niechcąco popchałem kolegę z drużyny.
I
Widzę, że na razie nie jest źle.
tutaj blokuje mnie trochę i z trzeci.
No, tam każdy chce sobie postrzelać. To nie jest tak, że cię blokuje, ale walczy o swoje, nie?
Tak, dostał właśnie od artylerii,
Aha.
więc wywalczył swoje.
Ja tu świecę tą wuzetkę, bo artyleria, tak jest, pokazała, że chce tam trafić i trafiła.
O! Dostajemy duszę trzeciego.
Już nie żyjesz?
Mhm.
Oh my god. Michu, to jest fatum jubileuszowych bitew. Tak miało być. A! Wjechałem na ostro. Kurde, nie trafiłem! Oh my god, dwóch metrów nie trafiłem. Dobra, to już zaraz końcówka bitwy. Mi się zbytnio tu też nie udało. Tylko trzy trafiłem. O, fuck. Dobra, coś tam trafiłem.
Nawet bardzo słabo.
A więc, y, tak jak kolega mówi, bardzo słabo. Y, oddałeś trzy, trzy strzały, z czego dwa celne. No i niestety y, straciłeś życie. Ja również słabo, ale trochę lepiej. Y, zarobiłem na czysto ponad czterdzieści cztery tysiące, zadając tylko tysiąc dwieście obrażeń, czyli jak widać ten czołg zarabia nieźle. I oczywiście jeżeli ktoś go nie ma, y, a gra systematycznie codziennie, no to warto go zrobić, warto go zrobić. Dobra, no to w zasadzie tyle. Jeszcze tylko y, pokażę na koniec, że y, to był, to była twoja jubileuszowa trzydziestotysięczna bitwa. Y, gratuluję, oczywiście y, w twoim wieku najważniejsza jest nauka, ale sam mówisz, że y, potrafisz godzić właśnie tą pasję grania w tą grę i szkołę. No to y, może chciałbyś jeszcze kogoś pozdrowić?
No, chciałbym pozdrowić cały klan. Yy, właśnie Time for Dead. Dym.
Mhm.
Mojego tatę z niku, nie wiem powiedzieć, A J B.
Mhm.
No i chyba ciebie, Fajo.
Dzięki serdecznie, pozdrawiam również twojego tatę. No to trzymajcie się i do zobaczenia w następnych odcinkach. A jeszcze jedna sprawa, zapomnieliśmy poinformować, że Michu, Micho również od kilku miesięcy prowadzi swój kanał na YouTubie, Micho sto osiemdziesiąt siedem. Jakie filmiki tam wstawiasz, co można zobaczyć na tym kanale?
Na moim kanale głównie tutaj staram się militarne rzeczy dodawać o moich czołgach, takich tam.
Mhm. Oczywiście z gry World of Tanks również.
Chociaż
Widzę tu jakieś yy, meczyki.
tak, też czasem zdarzają się <laughs> plutony twierdzy.
No i y, również widzę, że y, pokazujesz jakieś fajne sprzęty militarne. To chyba nie prawdziwy karabin, y, tylko replika.
Tak, replika na kulki sześć milimetrowe H S G.
Y, no i jeszcze nawet y, tutaj czołgiem jakimś y, Tiger jeden First Person, ale to chyba jakiś mały czołg, nie?
Znaczy w skali jeden szesnaście.
Aha, czyli można powiedzieć, y, interesujesz się również poważnie tymi militariami, także zbierasz czołgi y, i, i, i masz prawdopodobnie jakąś fajną kolekcję militarną w domu, nie?
Tak, mam ich kilka.
Dobra, no to jeszcze raz kończymy. Po prostu zapomniałem o tym powiedzieć, że Michu również, Michał również robi fajne filmiki na YouTubie. No to tyle, dziękuję i do zobaczenia jeszcze raz.
Cześć.